Nikt tylko ty, nikt nie był już tak jasny i taki swój, i taki własny. Nikt tylko ty.
W minioną niedzielę mieszkańcy Nowej Dęby mogli przenieść się w czasie do okresu drugiej wojny światowej. Sprawili to muzycy zrzeszeni wokół fundacji Dot Arte, którzy zaprezentowali poruszające widowisko pod tytułem Sprawiedliwi.
Cieszymy się bardzo, że Fundacja Dot Art zgłosiła się do nas właśnie do Samorządowego Ośrodka Kultury, aby realizować to wydarzenie tutaj u nas na deskach Samorządowego Ośrodka Kultury. Cieszymy się, że możemy wspierać i współpracować w ramach właśnie tego wydarzenia.
Na pewno chcieliśmy przekazać historię tych osób, które otrzymały właśnie ten zaszczytny tytuł Osoby Sprawiedliwej wśród Narodów Świata, czyli w szczególności Polaków, którzy ratowali Żydów podczas drugiej wojny światowej.
Artystom zależało na wyróżnieniu mieszkańców północnego Podkarpacia, a szczególnie słynnej rodziny Ulmów. Do opisania tamtych wydarzeń i przedstawienia realiów sprzed ponad osiemdziesięciu lat pomogły teksty takich autorów jak Konstanty Ildefons Gałczyński, Antoni Słonimski, Władysław Broniewski, Jeszajahu Szpigel, Itzhak Kacenelson czy Leopold Staff. Te w połączeniu z archiwalnymi fotografiami oraz przejmującą muzyką stworzyły niezapomniane widowisko.
Jest to montaż słowno-muzyczny, czyli synteza dźwięku, muzyki, tekstu właśnie poetów z okresu dwudziestolecia międzywojennego. Twórcą muzyki jest Szymon Chyliński. Jest to muzyka z jednej strony przypominająca troszeczkę właśnie stylistykę dwudziestolecia międzywojennego. Wiadomo, są to kompozycje zróżnicowane pod względem stylistycznym. Tekst jest bardzo poruszający, muzyk, muzyka również stara się ten tekst jeszcze oddać w takich barwach, żeby słuchacza troszeczkę zaszokować, troszeczkę poddać taki stan nostalgii, refleksji nad tym tematem, który właśnie jest dla nas bardzo ważny.
Prosto do nieba czwórkami szli żołnierze z Westerplatte. I tak śpiewali, ach, to nic, że tak bolały rany, bo jakże słodko teraz iść na te niebieskie polany.
Po widowisku odbyło się spotkanie z rodziną i sąsiadami Sprawiedliwych wśród Narodów Świata z okolic Nowej Dęby, które poprowadził historyk Tomasz Sudoł.